Szacuje się, że w Polsce około 150 tysięcy osób może być zakażonych wirusem HCV, z czego ponad 85% o tym nie wie. W dwóch placówkach w Częstochowie prowadzone są obecnie bezpłatne testy anty HCV, z których może skorzystać każdy i dowiedzieć się, czy jest zarażony wirusem, który powoduje zapalenie wątroby typu C.
Mamy informację od jednej z firm, które działają na rynku medyczno-analitycznym, że można obecnie w Częstochowie w dwóch miejscach skorzystać z bezpłatnych badań związanych ze sprawdzeniem, czy ktoś nie jest zakażony wirusem HCV wywołującym wirusowe zapalenie wątroby typu C. Nie trzeba skierowań ani wcześniejszych zapisów, wystarczy po prostu zgłosić się do jednego z tych punktów. Jest to o tyle ważne, że w tej chwili w Polsce szacuje się, że około 150 tysięcy osób może być zakażonych wirusem HCV, a zdecydowana większość z nich o tym po prostu może nie wiedzieć. HCV to wirus wywołujący wirusowe zapalenie wątroby typu C. Choroba ta przez wiele lat może przebiegać zupełnie bezobjawowo lub powodować objawy grypopodobne, takie jak zmęczenie, bóle mięśni i stawów czy podwyższoną temperaturę. Natomiast może rzeczywiście nieleczone nieść ze sobą bardzo poważne konsekwencje dla ludzkiego zdrowia i życia, więc zachęcamy wszystkich, żeby z tej możliwości skorzystali.